Chłopcy, kto przyszedł?
Witam wszystkich bardzo serdecznie w Hearthstone'ie! Obiecanym z przed lat Hearthstone'ie, zapomnianym jednym Hearthstone'ie. Tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Hearthstone'ie. O, a to co to jest? Sezon listopad dwa tysiące piętnasty. Udało ci się osiągnąć rangę tarczownik. W co w związku z tym? Otrzymujesz kufer tarczownika. Kliknij, aby otworzyć. No okej. Uwaga, co, co, się, co, się, co się dzieje? Raz. Chochlik krwi. Nowy sezon rewers, mapa odkrywcy i pięć pyłu. Okej, czyli jakiś rarek. I jakiś te. Dzięki rankingowej z poprzedniego sezonu otrzymujesz pięć dodatkowych gwiazdek. A to spoko. Czyli nam troszeczkę przyspieszy. I mamy od razu, zaczynamy z Giermka Atlety. Uldaman jest już otwarty. Ile się tu rzeczy porobiło! Moi mili, tak, dzisiaj gramy sobie w Hearthstone'a. I na wejściu chyba przyciszę, bo mnie szlak trafia. Dobrze. Jest fajnie, cichutko. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jeżeli mnie nie było słychać. To jest Hearthstone. Dostaliśmy sobie chochlika krwi, widzieliście te rzeczy, pewnie go miałem. Więc go odczaruję na, na szpidzie, na szpidzie. Przejdziemy do gry. Tworzenie kart. No jak to się sprawdzało? Nie, nie miałem chochlika drugiego? O, faktycznie. O, faktycznie, nie miałem chochlika. A to ciekawe, więc dobrze. Może go miałem po prostu w... Wróć za godzinę. No za godzinę sobie coś nagram z Hearthstone'ika, będzie a karczem na bójkę, więc zaraz mu również nagram. A my przejdźmy do pojedynku, moi mili, dzisiaj. Zagramy sobie w pojedynki. No, bo dawno nie graliśmy. O, powinienem sobie stworzyć nową talię w takim razie. A kim mamy zagrać? Kim mielibyśmy zagrać? Wygraj dwie partie druidem lub łotrem. A szamanem mam zagrać. Okej. Okej, mamy dwa questy szamana. Chciałbym je wykonać dziś. Szamana w ogóle nie mam. Mm, powiedzmy, że zmienimy sobie za tego pana czarnoksiężnika. Powiedzmy, że ciebie, panie, usunąłbym. Ej, halo. Chciałbym spalić talię. Mógłbym to zrobić? Halo? Dobrze. Ja bym tu sobie spalił. Tak. Ja chciałbym to sobie usunąć. Dałbym sobie szamana, który nie mam wszystkich kart odblokowanych. No, trochę źle. I lecimy z pomocnikiem, żeby to długo nie trwało. Eee, ja myślę, że wezmę to w pierwszym piku. Dawno nie grałem też, muszę sobie to pamiętać. No Bloodlust zawsze jeden może być. Daj stronikowi zdolność agonia, przerzuć tego stronnika na pole bitwy. Okej, powiedzmy.
O, to jest bardzo spoko. Remuwalik. Heksy dwa. Czemu by nie? Jakiś fajny removal. Odcinka dopełni. To może czasem siąść, więc wezmę. To może być git na pierwsze tury. To jest bardzo potężny removal, więc go wezmę. To może czasem wygrać grę. To weźmy dwa, drugiego Bloodlusta Mięsia. Pradawne uzdrowienie niech będzie. Myślę, że będzie spoko. E, weźmiemy sobie smoka, bo jest najlepszy z tego wszystkiego. Mm, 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 nie chcemy tego brać kolejnego. E, z tego to bym wolał coś potężniejszego, bo tam to może być fajne, a to jest fajne. To jest różnica. To jest słabe, to jest słabe, do, do bajek do niego nie mam. Może kruszykalny e, oręż do tego by siadł. Ale furię wichru mogę sam sobie rzucić, więc wezmę sobie dowódcę rajdu. To nad tym trzeba troszeczkę pomyśleć faktycznie. Ale wolę taunta, ja jednak bardzo lubię taunty. Coś do przewijania naszej talii. Może być. Kaldir mi się ostatnio bardzo fajnie sprawdza, więc go piknę. Czemu by on nie mógł być? Z tego wszystkiego... Eee, ogry. O, e, ogry. Nie wiecie co zrobić? Bierzcie ogry. U, same murloki. Myślę, że tego murloka bym chciał. cztery pięć. Mocarność. Szarża jakaś. A weźmy to. A weźmy to. Dwie przewijarki, czy... Mogą lepsze siąść piątki. E, to jest fajna jedynka, więc go piknę. To może nam coś zabić. To nie jest dobre, więc to biorę. Drugi baściowy smok. Nasz spoko. E, sześć, cztery, siedem. To jest dość ciężkie. Powiedzmy, że to. Może coś nam dopalić fajnego. Tego nie wiem jak dopalić. Weźmy tego. Ogr, ogr. Nie mamy late game'u chyba. A nie, mamy dość fajnie. E, szaman oczywiście sobie go nazwiemy Grudzień od naszego pięknego dnia. Grudzień, przypominam, że live'ik będzie szóstego grudnia. Jeżeli jeszcze widzicie ten odcinek przed oczywiście tym szóstego grudnia. Okej, więc sobie naszą nową talią zagramy meczyki. Czy będą wygrane? Zaraz się przekonamy! Moi mili, rozpoczynamy. Tu mam taką fajną głośność, złapałem sobie. Żebym też troszeczkę trochę słyszał. Ale ja nie mogę dość dużo słyszeć, znaczy nie dużo, tylko nie mogę głośno słyszeć, bo po prostu jak będę mamrotał coś ważnego, to pewnie będę po prostu mówił ciszej i nie będzie mnie słychać. I to jest właśnie ten problem. Rexar. Mamy Rexara. Rexar też mamy dwudziesty trzeci.
Du, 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 du. O, mamy coś na pierwszą turę. Czy chcemy mieć heksa? Nam może wyskoczyć Misza, co nas bardzo zablokuje, więc powiedzmy, że zostawimy ten zły urok. Nie wiem, czy by z wielu z was to, ale na drugą turę coś mamy bardzo mocne. Nie no, licytatorkę sobie puścimy. Jak siądzie, będzie git, jak nie, to też będzie nawet. No, teraz też jest git. Nawet jest bardziej, bo zabiłem tego. Będzie dwa, trzy, zabijam jego turę, no. Licytatorka może siąść. Modlimy się, żeby siadła, będziemy w zajebistej sytuacji. Nie. Super. Nie siadło! jeden dwa. Kreatura jeden dwa, do nothing. Tropienie. A, to spoko, nie zostawisz nic w drugiej turze. A, zacnego. Wytraduj się, proszę. A, jesteś chujem. Dobrze. To damy tak. I ruszmy z potężnej lufy. Wszystkie kreatury jeden na jeden. Co nam może zrobić przerwę? E, Unleash, chodź Unleash. You can do it, Unleash. Just do it, Unleash. Zajebisty kreatur. O, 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 to jest bardzo mądre. To, to jest ba- to jest jeszcze bardziej mądre. Jezu. Poziom tych zagrań to jest po prostu... Ja mogę jeszcze Murloka przywrócić. Yy, nie. Ja mogę sobie wystawić coś. Okej. Okay. B, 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 b. Wilka nie chcemy. Mm, teraz tak. A... Dałbym tego. Dałbym sobie tego.
Gotowe.
Bo tak, bo będę mieć co zabić, tak? A coina nie ma co trzymać do ustanej śmierci, bo to się skończy źle. Co nasz wróg jeszcze pokaże? Powinienem sobie river zmienić. No to akurat jest problem. Easy trade. Easy trade. Jeszcze mogę sobie to wskrzesić. Czy tak zrobimy? Czy to wskrzesimy? Nie, bo będziemy mieli lepszą mieszkę. Okej.
Wcale nie.
Okay. God damn it! Zamiast go pociupać za osiem, pociupałem go za sześć. Te fajne... Nie. dziewięć miałem pociupać. A, nie. Prawie dwanaście życia mógłbym zabić.
Nie zadzieraj!
Z góryjen. Heksika nie ma co. To nie jest dobry trade, ale to jest jak najbardziej dobry trade. Uuu, uuu, przyjacielu, no.
Jeden strzał.
Dobieram zacne kreatury, trzeba przyznać. Hero Power.
A niech se będzie. On się ogry, że szaman na coś przyda, ma pięć damage'u, teraz może skillać na przykład właśnie żywiołaka ognia. Co? <laughs> Jedna postać. A, to sobie mogę skrzesić. Bez żadnej straty. Deal? Perfect. Kurde.
Strzeli sobie Za mało many.
Nie, dobre zagranie. A, dobrze zagrałem. Tak, on czeka na Unleasha zdecydowanie. Czy chcę mieć więcej kreatur? Nie. Unleash, Unleash może mnie zaboleć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Sześć plus... Chyba ginę? Czy nie? Jak nie ginę, to wygrałem. Nie, nie, ja nie wiem. Trochę się pogubiłem. Unleash? Fucking Unleash? Wygrałem. E, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie. Po raz pierwszy wygrałem. Czy coś pojebałem? Nie.
Strzeli sobie.
Eee, nie pojebałem. Choć Wik był chujowy, wygraliśmy. Jej! Epicko. Dwie gwiazdki. Dobry, dobrze się zaczął ten dzień z Hearthstone'em. I czwarty level. O, mamy ognisty totem. Zrobiliśmy sobie złotko. Same kurde dobre rzeczy się dzieją. Mam wszystkie odblokowane chyba talie podstawowe, nie? Dobra, przejdźmy do drugiej gry. Bez żadnego ględzenia, przejdźmy do drugiej gry. Musimy wygrać dwie gry, żebyśmy byli spełnieni. Zobaczymy, czy będziemy spełnieni tym deckiem. Mm. Miejmy nadzieję, że będziemy spełnieni, bo chcę, chcę naprawdę być spełniony, chcę wygrać dwie gry. Bez porażki, to by było całkiem ciekawe. Whipbone. Hunter, kurde. Hunter, Hunter.
Niech rozpoczną się łowy za zgładziciela!
Okej. Okay. A, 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 a. Dobra, żebym miał, jakbym doszły do grze wielkie karty. Na szczęście nie doszły, Jezu, jaki yy, po prostu agrodek się tworzył. Czyli bardzo taki, wiecie, szybki deczek. Szybko się pozbędę kart. Wow, jak mi siądzie, to bym wygraną.
Gładko wybuchają.
Siadło! Pięknie, kurde. Dobra. To jest dobre, to, to jest dobry znak. dwa trzy. Wszystkie w trzy dwa zginą.
Pokażę im! Już ja im pokażę!
Mad Scientista. Ech, jak fajnie. W sumie to nie ginie, więc mogę to zaatakować. Mogę dopalić sobie go. Zamrozić to mogę.
Kurde! Pełna szybkość! Chujowe zagranie. Eee, jak połowa zagrań w Hearthstone. Puh, co wyczarujemy dzisiaj? Grzyby, nie, banana. Banana! Banana! My favorite dish is a banana. O, Glekozuka, ha, jak fajnie. Hehe, dobre, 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 dobre. Mad Scientist to zdechnie. O, to ciekawe, co ty robisz? Uuu, heksik! Żebym mu tak nie, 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 to jest głupie zagranie. Chyba że będziemy mieć tych sekretów luj, to się powieszę. No to jest głupie zagranie. Okej. I sobie dałem Fire Trapa. Nic się nie dzieje. A zaspróbujmy tak. Mamy lance, więc się nie boimy. Trochę za kolejność. Nie, dobra była kolejność. A, no i tak zabił mi. Ile kozuką dwa na pyscie. E, gorzej, że nic nie wystawisz. Mam sam czary też. Sekret, sekret. Snajperstwo. Eee, zajebiste mam zagranie. Zajebiste. Zajebiste cztery spele. Kurde, lepszych nie można mieć. Ale wszystkie biją. Może oprócz tego. To jest też... Czy to jest fajne, bo dostajesz, że on sobie przywróci. To ma naprawdę fajne e, R N G może mieć. Czyli fajną e, zastosowania. Kurde! Zdążyłem! But. Okej. Orli łuk. I pajączek. No to nie mamy dobrego zagrania, no niestety. Chyba że tam uciekł. Hmm, hmm, nie. Przewalmy tą turę. No nie mam innego zagrania, ja pierdyle. Ja pierdyle. Dobra, niech wybuchnie. Zobaczymy, co się stanie. Happy bomba, like bomba, lubimy to. Pokaż, co masz w środku. Myślałem, że ta maszyna się zaraz zapali. O, bardzo dobrze. O, tajemniczy golem, ale to już nie. To już mniej.
Mm, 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 dobra kreatura. Taunt. Mm. O, dobra.
Żywioły. Gotowe.
Co ja właśnie rozkminiłem? Nie wiem, czekam na jakiegoś koksika. W sumie nie musiałem go zabić, mogłem zostawić swoją kreaturę.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
No bo właśnie teraz ja wiem, jak tego ściągnąć. Aha, spoko. Widzę, że poziomy na zagraniu. Taki flow. Nie no, zabijemy w sześć tury. A, dobra. A, tutaj karty, karty cię podeszły. Chyba że teraz tauncik. Nie, on i tak zrobiłem w cztery tury, nie dam rady go zabić. O, Wiktora Rufa.
Jestem.
Snajper.
Wcale nie!
Nie. Nie jest to snajperstwo. Ja zabijam mnie w tej turze. trzy, cztery, pięć, sześć akurat. To ten...
Gotowe.
Będziemy czy wie, że mnie zabija. Czy to jest nie O P G? A, dobra. Dobra. Dobra, dobra.
Wygrana jest twoja.
Dobra, dobra. Dobra, gdy mamy jeden jeden. Dzięki, dzięki, dzięki. Myślałem, że będę mieć dwa. Dobra. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Zawsze jest za mało. Polacy, nic się nie stało. Eee, masakra. Masakracja. Masakryczny. Godny przeciwnik. Kim będzie nasz godny oponent? Uterem. F cztery S T Shot.
Będę walczyć z honorem.
Zrób zaniki. Macon dwa. He.
Zgładziciela!
Dobre, dobre, dobre. Eee, przyjmujemy rękę. Przyjmujemy to, co nam los szykował, bo ostatnim razem jak losa nie posłuchałem. Posłuchałem, to dostałem dwie, dwie lodowe włócznie na start. To nie były te karty. Licytatorkę do ona jest spoko.
Jeden strzał.
No i to jest złe zagranie. Nie gramy tego, jeżeli wróg nie ma nic. Chyba że mamy drugi tur. Chyba że mamy drugi tur, to... Albo Blessing of Kings! Nie, Blessing of Kings to też jest złe zagranie.
Moje pieszczotko wybuchają.
dwa trzy tak samo wyjdzie. dwa trzy, dwa trzy, dwa trzy. Jest dwa trzy. I tak to jest dobra kontra na elfią łuczniczkę. Łuczniczkę. Czy będę chciał to zrobić? Nie, ma mniejsze R N G. Nie, ma większe R N G.
Okej, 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 okej. You wanna top deck? You wanna see top deck? You have the top deck. Kurde. You, you wanna see my top deck? Okej, proszę. Ma, ma, masz mój top deck. Nawet top deckowałem i zabiłem kreaturę bez straty mojej. Werbunek.
Czekam na rozkaz.
Czekasz na rozkazy. Hm. Fajny agro, agro warrior. Tu, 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 tu.
Sobie jednego.
Czy ja chcę tym zabijać? Tak.
Strzelę sobie jednego.
Nie chcemy, żeby paladyn miał kreaturę na stole.
Gotowe.
Totem burzy. No teraz jak wystawiłbyś dwie kreatury, trzy. Jedną, turę możemy poświęcić na ogarnięcie stołu, zwłaszcza że mamy Tazdingo. Jedną kreaturę możemy poświęcić na werbunek. Nie, nie, nie! Jest, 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 jest! Uff, dobrze ci tak. Dobrze ci tak, koniku, nie wiebiesz mi obrażeń. Neny. Top deck jeden. Jeden D P S według życzenia.
Co powiesz na to?
Zajebiście. Takie lubimy top deczki. Pięknie, pięknie się nam to rozbija. O, kreatura się zmieniła dwa na trzy na trzy na trzy. Consequence. Spoko, wyjdę sobie z Tazdingo. Na luzie, z Dingo. Muszę pamiętać, że Uther ma Achille.
To Stingo!
<laughs> I następny ogr.
Gotowe.
Potem on i będziemy mieli dobrą sytuację. Co z Dingo? Eee. Co może on wystawić? Sprawiedliwość. Nie, sprawiedliwość jest w siódmej turze. Eee, fajnie. Co?
Musimy opuścić słoneczną studnię.
Te place'y. A muszę coś zabić i tak. Muszę. Muszę. No muszę, no. Musi. Ten sobie sobie zniszczyłem combo, ale cóż. Wyczyszczenie takiego ładnego stołu ustawionego, no. Nie zabiciem takim dobrym spelem by chyba mnie pokarało.
Wrota są otwarte.
Wrota są zamknięte. Bloodlust. Why not?
Why not? Powiedzcie! Bloodlustik bardzo ładnie podszedł. Wykorzystanie go w pełni zabiłem dużą kreaturę. Co prawda go teraz nie zabijam. I mam Kaldira na dupie. pięć, pięć, sześć, sześć. Przez co nie, on nic nie ginie, ale, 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 ale. Kurde, może uzbieram. Nie. Zagram tak, cztery, pięć, dobrze.
Podziwiaj potęgę Wikrogromu!
cztery, sześć, siedem. Zostawię go. Nie, nie zostawię go. Perfecto! Baby, baby, aha, baby, baby, oh yeah, baby, baby, oh yeah. Wygrałem to easy. Także ładnie. Także ładnie, trzeba powiedzieć. O, dwie dominacje. sto gulda se wpadło, se wpadło. Ile nam brakuje do szczęścia na przygodę naszą pierwszą, jaką będzie? Liga Odkrywców? Nie, po prostu na Ksamas sobie pójdziemy. E, zagramy sobie Ekstramas. Ile to hajsu będzie kosztowało? siedemset! No to jeszcze tak z, z jeden albo dwa dni i będziemy mogli, chyba żebym sobie zagrał e, czymś innym. Mm, ty, ty, ty. Ale moi mili, to by było na tyle. E, były to rankedy naszym szamanem. Udało się osiągnąć cel, więc like musi być, subik oczywiście i wyświetlonko do końca, jeżeli oglądaliście ten odcinek. To naprawdę chyba warto było go obejrzeć, bo fajnie grałem. Fajne meczyki. Także do zobaczenia, na razie, cześć, pa!